8 medali na waszym koncie, medali Mistrzostw Polski, ale przed wami jeszcze dwie imprezy, na których to żniwo medalowe może być powiększone i ten klubowy rekord ustanowiony przed rokiem drży w posadach.
Tak. Przed nami teraz najbliższy weekend Mistrzostwa Polski U18. Tutaj wybieramy się bardzo liczną ekipą, aż 15 osób będzie startowało. No, głównie dzięki temu, że aż dwie sztafety chłopaków 4 razy 100 metrów awansowało do ścisłego finału. Jest w pierwszej ósemce, to jest naprawdę niebywały sukces. Nie wiem, czy to zdarzyło się w ogóle wcześniej w historii Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, żeby dwa zespoły były w pierwszej ósemce. Nasz pierwszy zespół ma w tej chwili najlepszy wynik w Polsce. No i skoro ma najlepszy wynik, jest faworytem, natomiast wiemy, to jest 4 razy 100 metrów, tutaj może minimalny błąd zadecydować. Natomiast no, jest tutaj szansa ogromna na medal i to nie ma co ukrywać. Teraz akurat patrzyłem na program minutowy, tutaj jest jedyne, mam nadzieję, że zostanie to zmienione, ponieważ Kuba Tuczyński i Kuba Robotnikowski będą skakać w dal i początek tego konkursu jest 18:05, natomiast sztafety miały być o godzinie 19. Ja nawet nie wiem, czy ten konkurs się skończy do godziny 19, a co dopiero o jakimkolwiek odpoczynku, przygotowaniu do sztafet, także już napisałem oficjalne pismo do PESL-a, mam nadzieję, że ta godzina zostanie zmieniona, bo to też miałoby duży wpływ na pewno na tą sztafetę. Natomiast indywidualnie mamy też kilka szans na miejsce w czołówce. No przede wszystkim Kacper Adamczak, który jest brązowym medalistą Mistrzostw Polski na 2000 metrów, teraz będzie biegał na 3000 metrów, jest chyba trzeci obecnie na listach rankingowych, też tutaj jest spora szansa medalowa. No są ci nasi skoczkowie, którzy zdobyli dwa medale na hali, Kuba Robotnikowski i Kuba Tuczyński. Jeśli chodzi o Kubę Tuczyńskiego, tu mieliśmy troszeczkę problemy ze stawem skokowym przez ostatnie tygodnie, bardzo mało skakał, natomiast po treningach wiemy, że moc ma nieprawdopodobną, tylko jest troszeczkę mało skakany i musieliśmy rezygnować z konkursów, także zobaczymy. Kuba Robotnikowski też troszeczkę zagubił się tam technicznie, też moc ma bardzo fajną, ale ostatnie konkursy nie były najlepsze w jego wykonaniu, ale nadal są to medaliści Mistrzostw Polski, więc też trzeba postrzegać ich jako jednych z faworytów, chociaż na listach rankingowych znajdują się chyba na trzecim i czwartym miejscu. Tym lider ma 7 metrów, nasi chłopacy 6,75, 6,66, także myślę, że tutaj złoty medal będzie bardzo ciężko, ale walczymy, jeśli będzie jakikolwiek medal tutaj skoków to już będzie rewelacja.